Witam serdecznie, z tej strony ZarFund Polska i po raz kolejny darmowe pieniądze, darmowe tokeny, darmowe kryptowaluty, a dzisiaj konkretnie darmowe bitcoiny o wartości 10 euro. Do zgarnięcia 10 euro dla każdego za darmową rejestrację w aplikacji Bison. Bez żadnej inwestycji, dlatego jeżeli jeszcze nie korzystałeś z aktualnej promocji Bison, serdecznie zapraszam. Na początek, jeżeli jesteś dzisiaj z nami po raz pierwszy, to subskrybuj kanał ZarFund Polska, subskrybuj i naciśnij dzwoneczek, dzięki temu będziesz na bieżąco. No i oczywiście zapisz się do naszego newslettera, żeby otrzymywać informacje, których nie ma na YouTube. A teraz wracamy do tematu. Bison to aplikacja na telefon, aplikacja do handlowania kryptowalutami. Jest bardzo prosta w obsłudze, możemy ją sobie za darmo zainstalować i od razu możemy sobie tutaj kupować bitcoiny, sprzedawać, handlować. A teraz dodatkowo możemy w bardzo prosty sposób zarobić całe 10 euro, poświęcając na to 10 czy 15 minut. Wszystko jest oczywiście legalne, sprawdzone i działa znakomicie. Dlatego nie ma na co czekać, działamy od razu, póki promocja jest jeszcze aktualna. Żeby zgarnąć darmowe 10 euro, na początek musimy oczywiście pobrać i zainstalować aplikację Bison i będzie nam do tego potrzebny link polecający. Bez takiego linku promocja nie działa, dlatego taki link polecający znajdziesz jak zwykle w opisie. Klikamy w ten link, oczywiście robimy to na smartfonie i jesteśmy przekierowani. Przechodzimy od razu do aplikacji, pobieramy ją i instalujemy na telefonie. Otwieramy i klikamy Join Now i zakładamy sobie konto. Podajemy adres e-mail, ustalamy sobie hasło, zaznaczamy Yes i klikamy Create Account. Teraz została wysłana wiadomość aktywacyjna i musimy potwierdzić adres e-mail. Wchodzimy na skrzynkę, otwieramy wiadomość. Ja to zrobię akurat na laptopie, bo tak mi jest w tym momencie wygodniej i klikamy w ten przycisk. I w tym momencie w aplikacji mamy już informację, że do weryfikacji naszego konta będzie potrzebny dowód tożsamości. Może to być paszport albo dowód osobisty. I będzie potrzebny jeszcze drugi dokument potwierdzający nasz adres. I to może być wyciąg bankowy albo jakiś rachunek, na przykład rachunek za internet, za prąd, gaz, wodę, telefon. Możemy sobie wybrać i tutaj podajemy, jaki to będzie dokument w naszym przypadku. I taki dokument nie może być starszy niż 3 miesiące. I będziemy musieli ten dokument wydrukować. Musimy mieć papierowy, wydrukowany dokument. A tutaj podajemy datę wydania tego dokumentu. OK. Next. I teraz podajemy swój adres, ulica, numer domu.
Kod pocztowy, miasto. Tutaj pokazuje mi się jakiś błąd. Myślnik trzeba usunąć. Tak, kod pocztowy wpisujemy bez myślnika. Next. I teraz przechodzimy do weryfikacji. Tego fragmentu akurat nie mogłem nagrać, ale jest to bardzo, bardzo proste. Najpierw podajemy numer telefonu, ponieważ na ten numer telefonu za chwilę przyjdzie SMS z kodem aktywacyjnym. Dlatego ten telefon, który podajesz, musisz mieć teraz przy sobie. Przygotuj sobie również dowód osobisty albo paszport, no i również ten drugi wydrukowany dokument. To wszystko musimy mieć teraz pod ręką. I teraz, kiedy już podamy w aplikacji numer telefonu, to przechodzimy dalej i zostajemy automatycznie połączeni z konsultantem. Prawdopodobnie będzie trzeba poczekać kilka minut i połączenie się rozpocznie. I będzie to weryfikacja w formie wideo rozmowy. Połączenie jest oczywiście bezpłatne, rozmowa będzie w języku angielskim albo niemieckim, ale nie przejmuj się tym, nie przejmuj się, ponieważ cała rozmowa potrwa tylko minutę albo dwie i wszystko jest tak proste, że na pewno sobie poradzisz, nawet jeśli bardzo słabo znasz angielski. A jeśli mu powiesz, że słabo znasz angielski, to nawet często pokaże Ci wszystko na migi, pokaże Ci, co masz zrobić, a Ty sam wiele mówić nie musisz. Konsultant najpierw poprosi Cię o Twoje imię i nazwisko, full name, full name, czyli po prostu mówisz swoje imię i nazwisko. Potem powie swoją regułkę i poprosi Cię o potwierdzenie i wtedy mówisz I confirm. Potem będziesz musiał spojrzeć prosto do kamery, następnie będziesz musiał pomachać ręką i konsultant dokładnie pokaże Ci na migi, jak to masz zrobić, czyli tak naprawdę praktycznie nic nie musisz mówić i potem już tylko pokazujesz do kamery dowód osobisty, najpierw przednia strona dowodu w całości, potem trzeba pokazać hologram ten z prawej strony, potem ten hologram z lewej strony, ten z mapą Polski i będzie Cię też prosił, żebyś trochę poobracał tym dowodem, to znaczy tak powyginał, trzymając go w dłoni, tak pod kątem, raz w jedną, raz w drugą stronę, tak żeby pod światło mógł zobaczyć te hologramy. I potem trzeba pokazać tylną stronę dowodu, backside i na koniec trzeba pokazać do kamery ten drugi wydrukowany dokument. I teraz przyjdzie do Ciebie wiadomość SMS i będzie tam kod, który trzeba przepisać w aplikacji i to wszystko. W tym momencie konsultant życzy nam już miłego dnia i kończy połączenie. I teraz w naszej aplikacji przechodzimy do tej ostatniej zakładki. I tutaj poniżej mamy status weryfikacji. I tutaj musi być Verification Confirmed, musi być Confirmed. Jeśli jeszcze nie ma, to poczekaj chwilę. U mnie to trwało dosłownie chyba minutę. I kiedy już mamy Verification Confirmed, to wtedy wracamy tutaj do góry. Otwieramy zakładkę Personal Information. I tutaj musimy zmienić sobie adres zamieszkania na adres niemiecki. Musimy mieć tutaj niemiecki adres, ponieważ ta promocja jest dla osób z Niemiec. I tutaj możemy sobie edytować. Ja już sobie wcześniej zmieniłem, tak jak widać. Może to być dowolny adres. W opisie podam Ci link do generatora adresów. Wejdź sobie w ten link i mamy tutaj taką oto stronę. Tak to wygląda. Możesz tutaj sobie wygenerować przypadkowy adres niemiecki. Tutaj mamy ulica i numer domu. Tutaj mamy miasto.
Tutaj mamy state full, ale tego nam akurat nie trzeba. I tutaj mamy kod pocztowy. Bierzemy taki adres, wracamy do aplikacji i wpisujemy go sobie tutaj. Tylko oczywiście nie przepisuj tego adresu, który teraz widzisz na ekranie, ponieważ każdy musi mieć swój inny adres. Wejdź do generatora, wygeneruj sobie adres, przepisz go tutaj i na koniec klikamy Update i gotowe. I teraz wracamy tutaj i w tym miejscu musimy sobie włączyć opcję Real Money Trading. O, tak, żeby ten przycisk zrobił się niebieski. Ok, teraz możemy już wrócić do pierwszej zakładki i ostatnia rzecz, jaką musimy zrobić, żeby otrzymać nasze darmowe 10 euro, musimy w tej aplikacji zrobić obrót na kwotę minimum 50 euro. Ale nie trzeba wpłacać żadnych całych 50 euro, wystarczy wpłacić na przykład 12 euro i wykonać 5 transakcji. I wtedy też otrzymamy nasz bonus, darmowe 10 euro i od razu możemy sobie wszystko wypłacić na nasze konto bankowe albo na portfel BTC, jak kto woli. I teraz pokażę Ci, jak to zrobić. Jeżeli chcemy wpłacić euro, to możemy sobie zrobić zwyczajny przelew. Klikamy przycisk Deposit Money, Next i tutaj mamy dane do przelewu. Jako odbiorca podajemy Solaris Bank AG. Tutaj mamy IBAN, IBAN, czyli numer konta bankowego poprzedzony dwoma literami DE, DE, ponieważ jest to bank niemiecki. I tutaj mamy tytuł przelewu, czyli Bison App. Natomiast ja wolę sobie wysłać bitcoiny, bo tak będzie z pewnością dużo szybciej i dla mnie wygodniej. Dlatego wybieram opcję Deposit Crypto. Tutaj trzeba zaznaczyć te ptaszki. Klikamy Agree, Next. I tutaj mamy adres portfela, na który trzeba wysłać bitcoiny. Kopiujemy ten adres. I teraz przechodzę do mojego portfela i wysyłam. Wpłacę sobie na przykład 20 dolarów. 20 dolarów to będzie około 18 euro, 0,002 bitcoina, send bitcoin. Gotowe. I teraz, kiedy tylko transakcja zostanie zatwierdzona, na naszym koncie w aplikacji Bison mamy nasze 0,02 bitcoina, czyli w przeliczeniu na euro około 18 euro. I teraz, żeby zrobić obroty na minimum 50 euro, wystarczy, że moje 18 euro wymienię kilka razy, czyli zrobię kilka transakcji. Oczywiście można sprawę załatwić, jeżeli ktoś woli, jedną transakcją, czyli wpłacamy tam powiedzmy 51 albo 52 euro, obracamy jeden raz, czyli kupujemy bitcoina za 50 euro albo sprzedajemy bitcoina, jedna transakcja i od razu dostaniemy bonus. Natomiast moje 18 euro muszę zrobić kilka transakcji, żeby zrobić obrót na ponad 50 euro, a więc moje bitcoiny wymieniam teraz na euro. Wchodzimy tutaj w tego bitcoina, klikamy sell, czyli sprzedaj bitcoiny, OK, send.
OK, confirm. I możemy wrócić już do swojego portfolio. I jak widać, nie mam już żadnego bitcoina, tylko mam 18 euro. I teraz to 18 euro wymienię z powrotem na BTC. Klikamy Buy Cryptocurrencies. Wybieram sobie bitcoina. Wybieram tym razem Buy, czyli kupujemy bitcoiny. Tutaj klikam sobie Max, czyli wszystkie moje euro wymieniam na BTC. Klikamy OK Send. OK Confirm. I gotowe. I znowu mam BTC o wartości 18 euro. I teraz znowu sprzedamy BTC. I jeszcze raz kupimy BTC. I w tym momencie otrzymałem moje darmowe 10 euro, a dokładniej dostałem BTC o wartości 10 euro, czyli wpłaciłem sobie 18 euro i mam teraz 28, niecałe 28 euro, bo prowizje transakcyjne odrobinę centów zjadły. 10 euro zarobione i teraz możemy sobie to wszystko teraz od razu wypłacić na swoje konto bankowe albo w postaci bitcoina. Ja wolę bitcoiny, więc wypłacam sobie wszystkie te pieniądze w postaci BTC na mój portfel. Wchodzimy w ostatnią zakładkę. I tutaj, jeżeli chcemy wypłacić sobie te pieniądze na konto bankowe, to wybieramy opcję Withdraw. Tutaj trzeba połączyć sobie konta i działać dalej. A jeżeli chcemy sobie wypłacić bitcoiny, to wybieramy opcję Crypto Withdraw. OK. Wpisujemy kwotę, ile chcemy wypłacić. Ja wypłacam wszystko. OK. Podajemy adres swojego portfela. Send Withdrawal Request. Wypłatę trzeba jeszcze zatwierdzić swoim hasłem i kodem, który dostajemy w wiadomości e-mail. Payout now. I gotowe. Wypłata poszła do mojego portfela i po zaksięgowaniu transakcji moje pieniądze będę mieć na swoim portfelu. 10 euro zarobione, dlatego działamy jak najszybciej, póki promocja jest jeszcze aktualna, a przy okazji można się pobawić i przetestować nową aplikację do handlowania kryptowalutami. Jeżeli pomogłem, to łapa w górę, subskrybuj kanał, dzięki za uwagę i do usłyszenia!